Hej kochani, to znowu ja. Dzisiaj trochę o wentylacji. Mamy przepiękną pogodę, zobaczcie. W tą stronę, kochani, mamy zimny wiaterek i naprawdę ciągnie takim zimnem po plecach, że chyba muszę się sama za chwilę stąd zmyć. Ale zobaczcie, co się dzieje na wlotkach. Pomimo tego, że pszczoły właśnie lecą w tą południową stronę, tam gdzie nie ma słońca, tylko jest chłód, przynoszą bardzo dużo obnóży różnego koloru, od jasno-żółtego po pomarańczowy, więc zobaczcie, nadal mamy kwitnienie poplonów, innych ogrodowych kwiatów, pomimo tego, że mam, mieliśmy dzisiaj minus pięć stopni, kwiaty nie przemarzły, gdzieś tam jednak było cieplej i pszczoły szybciutko to znalazły, więc może być tak, że jeżeli znajdą miejsce matki do czerwienia, a nie są izolowane, będą rozpoczynać czerwienie. U mnie, kochani, w polu, nie wiem jak jest dzisiaj, nie byłam w tym tygodniu, jeszcze poplony stoją, jest gorczyca, jest facelia, grykę niestety coś zeżarło, więc z gryki nic nie przyniosą, ale mam nadzieję, że gorczyca już rozpoczęła kwitnienie. Zależało mi troszeczkę, żeby pszczoły sobie poprzynosiły mimo wszystko tego nektaru, nie nektaru, tylko pyłku. Czy to się uda? Nie wiem. Mam nadzieję, że troszeczkę uzupełnią, bo jesień, powiem szczerze, była troszeczkę słaba, jeżeli chodzi o pyłek, a ten pyłek troszeczkę nam jest potrzebny na przedwiośnie. Oczywiście mam jeszcze pierzgę, którą będę uzupełniać na wiosnę, ale jak zawsze jakieś tam zabezpieczenie po bokach by miały, to ja jestem zawsze spokojniejsza. Różnie bywa z pogodą, my tego nie, nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Zresztą to, co się dzieje teraz z pogodą, to chyba nikt tak do końca nie przewidzi, jak będzie wyglądał następny sezon. I to właśnie to jest, kochani, zmorą każdego pszczelarza, bo biologii pszczoły szybko się nauczymy. Połączenia pogody i biologii pszczoły i naszego czasu to już nie tak bardzo. Kochani, wracając do wentylacji, czyli najbardziej skrywanej tajemnicy pszczelarza. Bo przeważnie jak pytamy, proszę cię, powiedz mi, jak ustawić wentylację, żeby było dobrze. No i tutaj, kochani, jak zawsze, no każdy ustawia oczywiście inaczej i nie ma sposobu takiego, który wam ktoś poda na tacy, nie ma takiej realnej możliwości. Raz ze względu na to, że każda rodzina jest inna. Inaczej będziemy w części ulach ustawiać wentylację, jeżeli mamy silną rodzinę. Inaczej troszeczkę możemy podchodzić, oczywiście nie musimy, ale możemy podchodzić do rodzin troszeczkę słabszych, czyli może odkładów późnoletnich. U mnie, kochani, w większości ulach, ja mam ule styropianowe, więc w większości ulach y, zamknięte są dennice. Można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent mam zamkniętych, bo z tego co pamiętam chyba jednej tacki mi brakuje lub dwóch, więc tutaj dlatego mówię, że dziewięćdziesiąt dziewięć, y, bo <laughs> ciągle zapominam jej dowieść <laughs> na trzecią pasiekę. Ale w górnych korpusach, czekajcie, przejdziemy sobie tutaj może, bo mam jeszcze niepościągane miodnie, jeszcze mi tam zabezpieczają pszczoły, znaczy pszczoły, no sama sobie zabezpieczam, bo pszczoły już są na dole.
Jeszcze sobie zabezpieczam. Na ulach dopiero będę ściągać. Kochani, w większości są pozamykane na dzwony. Jest tylko zostawiony mały lufcik, tak żeby właśnie pszczoły jakby musiały, to żeby sobie wychodziły do góry i żeby oczywiście część wilgoci wychodziła mi tędy. Więc tak naprawdę u mnie ul jest dość dobrze uszczelniony na ten moment. Zobaczcie, ile siana pszczelarz ma. Pamiętajcie, pszczelarz jest zawsze bogaty w siano. <laughs> W kieszeniach, czekajcie, żeby nie było, w kieszeniach mam tyle samo siana. <laughs> Taki ten rok był w tym roku, więc wiecie, ja się chwalę sianem, ale zobaczcie, co tam jest. A, a, tyle siana schowanego pod flizami, można, można. <laughs> Pszczelarz zawsze oszukuje, pamiętajcie, nigdy wam nie powie, ile miodu było. <laughs> Ale siano o tym wskazuje, no nie. Sorry, kochani, ale mi się tak skojarzyło. <laughs> Kochani, <laughs> kochani, z tą wentylacją. Wracamy do wentylacji. U mnie wentylacja jest otwarta albo na przednim, albo na tylnim, na tylnim pajączku po przeciwnej stronie kłębu, więc jeżeli otwierałam ul kłąb, uwiązywał mi się tu, tu było jak najmniej pszczół, więc stwierdziłam, że tutaj będzie wentylacja otwarta. Tu mi było ciężej, tu było troszeczkę więcej pszczół, wtedy nie chciałam, żeby tak bardzo wychodziły, a z tej strony ich trochę mniej siedziało, więc zależało mi, żeby nie wychodziły mi czasem do górnego korpusu. Tu była jeszcze miodnia wtedy założona, z tego ula już jest ściągnięta, a z tamtej jeszcze nie, więc dlatego nie, nie pokażę Wam, ale uwierzcie na słowo, dokładnie tak samo jest tam ustawiona wentylacja. Widzicie, kłąb sięga prawie do końca, więc ja bym nie chciała, żeby mi wychodziły do góry. Jeżeli bym tego pajączka tu nie dała, one by się mogły mi uwiązywać wtedy u górnych ramek i oczywiście spacerowałyby. Jeżeli osuszacie ramki tak jak ja, to dobrze jest dać pół korpus pomiędzy um, rameczki, to wtedy je troszkę to zniechęca do przechodzenia. Czekajcie, a tak z ciekawości dam radę rozwarstwić ten ul. O ludzie kochani, rany bombę, ale by pyskowały po mnie. Nie dam rady, kochani, bo tu jest pajączek. O, tutaj, o, nie, no nie pokażę wam. <laughs> Za ciężki, kochani. Tu mam jeszcze rameczki z miodem na przyszły sezon do poszerzania gniazda. Jeżeli by było jakaś sytuacja w zimie, gdzie bym wiedziała, że na przykład któraś rodzina ma problem z pokarmem, to oczywiście tam też są rameczki do ratowania takiej rodziny, czyli biorę wtedy taką rameczkę z pokarmem do domu, grzeję ją, otwieram ul, wkładam rameczkę z pokarmem i jeżeli jest taka oczywiście możliwość, blisko kłębu, one sobie zresztą dadzą radę. Ewentualnie można wyciąć wtedy cały plaster i położyć na pajączku. Też tam będą mogły sobie wychodzić, tylko pamiętajcie, wtedy kładziemy na beleczkach odstępnikowych.
I tutaj możemy mieć troszeczkę więcej problemu, jeżeli byłaby troszeczkę silniejsza rodzina i nie nadążałyby z wyjadaniem pokarmu, on byłby po prostu bardziej płynny, to mo- może kapać do środka gniazda, ale tym też się nie przejmujecie. Oczywiście one sobie z tym poradzą. To jest bardzo rzadko, żeby wypływał nam bardzo intensywnie miód. Mówię, nieraz jest taki troszeczkę rzadszy pokarm, więc wtedy by była taka możliwość. Jak mamy pokarm zasklepiony, on będzie gęsty, leisty, więc tutaj nie mamy się czym martwić. E, oczywiście jeszcze wracając do wentylacji, bo znowu mnie ponosi fantazja. Kochani, są dwa sposoby wentylacji, więc dla Was początkujących, tym chyba, którzy najbardziej się denerwują zimowlą, jak ustawić prawidłowo wentylację. Czyli, kochani, uczymy się doświadczenia. Jeżeli raz coś zrobicie źle, to pamiętajcie, to nie jest źle, to jest zebrane doświadczenie. Możemy ułożyć, kochani, na dzwon, tak jak mamy dzwon, czyli zamykamy szczelnie całą górę, a odsuwamy szufladki. Ja tutaj Wam nie pokażę, jak wysunąć szufladkę, no bo moja szufladka niestety się zapadła tutaj i nie mogę wyciągnąć, nóżki mi siadły. Próbowałam to zrobić, ja chciałam sprawdzić osyp i niestety muszę stojak zmienić. Już się malują. <laughs> Czyli ustawiacie sobie na dzwon i wtedy można, albo lub dobrym sposobem jest dać im poduszkę powietrzną, półkorpus i sobie po prostu one radzą. Tam się wilgoć wtedy w ogóle nie zbiera. Problem jest taki, że na przedwiośniu musicie taki ul oczywiście pozamykać. Nie powinno się pszczołom na przedwiośniu kazać ogrzewać bardzo intensywnie gniazda. One sobie oczywiście poradzą, bo to są pszczoły, które bez człowieka sobie w miarę radzą, jeżeli chodzi o utrzymanie temperatury. Na nas liczą, jeżeli chodzi o zabezpieczenie w pokarm. Więc tutaj pamiętajcie, mają pokarm, to sobie radzą. Pszczoły nie radzą sobie, kochani, z przeciągiem i z wilgocią. Przeważnie mówimy o wilgoci, ale zapominamy o przeciągu. Jeżeli mamy zbyt intensywny przeciąg, pszczoły będą zamykać swoimi ciałami tą wielką przestrzeń y, przeciągu i część pszczół, która będzie narażona na przykład właśnie na otwarty pajączek u góry, może nam się rozsypywać po powałce u góry i tam po prostu pozostać. W taką sytuację miałam w tamtym roku, zapomniałam sobie, nie tyle zapomniałam, miałam pszczoły po prostu jeszcze dużo na powałce, nie chciałam sobie ich zmiatać. Później niestety pogoda mi się zepsuła, nie miałam jak ściągnąć daszka, bo było bardzo dużo śniegu, więc stwierdziłam, że a, to sobie wiedzie, później porobię kontrolę i zapomniałam wtedy już właśnie o tym, że ten pajączek jest otwarty. Kiedy później mogłam przyjść sobie tak skontrolować, jak jest ułożony izolator, no to zwróciłam uwagę na to, że tam jest bardzo dużo pszczół martwych pod właśnie na, na dni, na powałce u góry. No i z analizy, kochani, własnej analizy doszłam do wniosku, że zostawiłam ten właśnie pajączek środkowy, bo tam był wtedy ten środkowy pajączek otwarty. I kochani, To było łatwo zauważyć, że cała droga pokarmowa, która była właśnie tutaj na tym przeciągu, bo środek kłębu był narażony na to, cała droga pokarmowa była wyjedzona do tego stopnia, że potrzebowały ederki. Te pszczoły, które tutaj się skupiały na górze, niestety częściowo nie dały rady wejść do kłębu i około szklanka z pszczół niestety zginęła z mojego powodu. Błąd, błąd pszczelarza dający bardzo duże doświadczenie. Teraz wiem, że wolę zmieść od razu te pszczoły wszystkie do pajączka i przymknąć pajączek, a nie litować się, a później sobie przyjdę, to zrobię, niech one sobie same wejdą. No niestety chciałam dobrze, wyszło troszkę inaczej. Celowo, kochani, nie posprzątałam tutaj tych pszczół, bo mogłam. Przedtem jak tutaj otwarłam pajączek, to tutaj była osa, wyjadała część odwłoku tej pszczoły. No, jak drugi raz otworzyłam, um, chciałam Wam nagrać, że um, filmik, może brutalny trochę filmik, ale pokazujący, że przecież osy też są potrzebne po coś na pasiece. <laughs> Niestety ona już zdążyła mi cmychnąć przez otwierający się daszek i przestała zjadać tą pszczołę, więc niestety mój urok filmiku, żeby pokazać ważność os <laughs> w niektórych sytuacjach, bo pamiętajcie, osy fakt zagrażają rodzinie pszczelej, ale jeżeli rodzina pszczela jest w miarę silna, w miarę zdrowa, ona sobie z nimi daje radę. Jeżeli nam osy rabują ul, to znaczy, że tam coś się już dzieje, coś jest zachwiane. To taka wstawka. Czemu zostawiłam te pszczoły? Kochani, dlatego, żeby pokazać, że martwa pszczoła to jest coś naturalnego w ulu. My często patrzymy u kogoś do ula i a, bo takie ma, takie, siakie. No kochani, taka jest rzeczywistość. Zawsze pszczoła jakaś nam zginie. Czy to będzie na powałce, jeżeli będziemy mieć pootwierane pajączki, czy to będzie, kochani, osyp przed ulem, czyli tuż przed ulami. Też jak się przypatrzymy, jest bardzo dużo pszczół, znaczy bardzo dużo, no pojedyncze pszczoły martwe, te, które były przez tą niepogodę wyrzucane z ula. Nieraz jak nie widzimy osypu, a jest pogoda, kochani, to możemy przyuważyć po krótszym czy dłuższym siedzeniu, że pszczoły z taką martwą pszczołą potrafią naprawdę kilka metrów lecieć i dlatego nie widzimy osypu. Więc pamiętajcie, nie oceniamy, pszczoły umierają. Mamy do czynienia ze, z żywymi stworzeniami. A z wentylacją, kochani, obserwujcie przyrodę. Jeżeli pszczoły kłębią się bardzo pod pajączkiem, a nie macie pajączka takiego założonego, to znaczy, że możecie go przymknąć. My możemy manewrować, możemy sobie otworzyć wentylację, możemy sobie przymknąć wentylację. I tutaj patrzymy, czy nam się bardzo dużo wilgoci skrapla, czy nie. Jeżeli mamy dużo wilgoci, no to oczywiście troszeczkę manewrujemy. Im więcej będziecie ingerować, nie przeszkadzając oczywiście pszczołom w ustawieniu wentylacji, tym szybciej się nauczycie dostrzegać te szczegóły, które Wam pokazują pszczoły. Jeżeli mamy natomiast pajączki zostawione, to możemy sobie takie pajączki trzymać już od sierpnia, lipca, kiedy tam zakładacie, i obserwować, jak Wam pszczoły kitują. One Wam pokażą, czy chcą mieć zakitowany cały pajączek, bo zakitują go całego, to znaczy, że wtedy zamykamy sobie tą wentylację, tą wentylację, tą wentylację I tą wentylację, jeżeli na przykład nie kitują Wam tej wentylacji i nie zamykamy jej, one sobie same ją zakitują. Jeżeli natomiast zakitują Wam w jednej czwartej czy w jednej trzeciej, no to jak sobie przyłożymy, no nie mam tego dekielka, ale dekielka jak sobie przyłożymy tyle, no to jest mniej więcej ta jedna trzecia. Czyli możemy sobie spokojnie odkitować takie pajączki, pozyskać na przykład wtedy propolis i przymknąć im pajączek na tyle, ile one oczekują. I znowu możemy przyobserwować, czy kitują, czy nie. Jeżeli nie kitują, jest to optymalne dla nich, że im to nie przeszkadza. Jeżeli kitują, przymknijcie, to znaczy, że coś tam im zawiewa. One oczywiście tam porobią swoje mostki jeszcze w środku ula, z powałką, wszystko to będzie połączone. To też jest cyrkulacja powietrza, którą Wam pszczoły pokażą. My musimy stanąć przy ulu i chcieć je obserwować. Od razu tutaj powiem, że jeżeli chodzi o zakładanie pajączków, u mnie nie wszędzie są pajączki pozakładane, ze względu na to, że ja często zaglądam w zimie, na przykład jak jest ułożony kłąb, no to sobie otwieram pajączek środkowy i sprawdzam, czy jest wszystko w porządku, czy kłąb mi ładnie siedzi tutaj, gdzie ma siedzieć. Jeżeli by rodzina na przykład na przedwiośniu potrzebowała ratowania, nie mam możliwości włożenia ramki, no to kochani, wtedy sobie otwieram dany pajączek, yy, dekielek i kładę na czas ratowania rodziny ciasto cukrowe, żeby po prostu je uzupełnić w braki, a później przy pogodzie sobie zrobię całą korektę gniazda. Tego też się nauczyłam przez lata. Może to estetycznie nie wygląda, ale dla mnie, jako mojej osoby, bardzo ułatwia mi to pracę. Wy oczywiście, kochani, nie musicie mnie naśladować. Wy utwórzcie swoją drogę i nie bójcie się sprawdzać ula i rodziny pszczelej, czy jest tam wszystko w porządku. Oczywiście, kochani, jeżeli będziemy zbyt głośni, czyli tak jak ja podeszłam tam do tamtego ula i w czasie zimy codziennie byśmy się tukli pod tymi ulami, no to, kochani, taka rodzina pszczela będzie zestresowana, może rozłożyć się, rozejść się z kłębem, mogą pojedyncze pszczoły wychodzić, a przy dłuższym niepokoju oczywiście może się to skończyć śmiercią rodziny pszczelej. To jeżeli coś je będzie ciągle niepokoić. Tak samo jak sikorki. Sikorki też przychodzą na wlotek, stukają, stukają, pszczółka wychodzi, chrast odlatuje. I takie są cwaniary. Ale poza tym przecież sikorki nam też są potrzebne. Pamiętajcie, że teraz też zabezpieczamy ule przed myszami, przed ptakami. Niektórzy zakładają siatki. U mnie za niedługo zawisną w nowych miejscach płytki C D. No, do tej pory się sprawdzają. Mam nadzieję, że nadal się będą sprawdzać, bo to mi też ułatwia moją pracę. Nie muszę nakrywać wszystkiego siatkami. No, w momencie, kiedy już ptaki przejmą inicjatywę i będą bardzo psocić, no to wtedy oczywiście będę musiała się wysilić, kupić siatki i co roku je rozkładać, aż się zniechęcą. <laughs> To jest wygoda, kochani, oczywiście tu muszę sobie poprawić. Widzicie, zawsze od, wychodząc z pasieki zerknijcie, czy wszystko jest dobrze pozamykane, bo taki daszek pozostawiony na silniejszym wietrze powodowałoby albo odlecenie daszka, zalanie rodziny, albo właśnie niepokojenie pszczół, czyli podwiewałoby mi i falowało daszkiem, co powodowałoby to, że daszek by się tukł, rodzina by się stresowała. A przecież mamy już jesień. Chcemy jak najmniej zaglądać do tych uli, ale pamiętajcie, jeżeli mamy zaległości, To nie bójmy się iść do uli, nie bójmy się jeszcze zrobić korekty gniazda, nie, nie bójmy się w taką pogodę jak dzisiaj zaglądnąć i zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Pamiętajcie, nie oceniamy sytuacji. My jeszcze mamy czas na to, żeby bezpiecznie przezimować nasze pszczoły. Więc kochani, do dzieła i dajcie znać, jak Wam idzie. A jeżeli macie problemy z wentylacją, nie bójcie się iść, otworzyć tacki, zamknąć góry i zobaczyć, jak to wygląda, nawet w chłodniejsze dni. Nie bójcie się też zamknąć tacki i otworzyć wentylację góry. I też Wam pszczoły powiedzą, czy im to pasuje, czy nie. Bo jeżeli zobaczycie w takim nagle, jeżeli otworzyliście taki pajączek i tam nie było pszczół, a za chwilę Wam się pokazały pszczoły, to znaczy, że im wieje. Trzeba go zamknąć, bo pszczoły własnymi ciałami będą go zatykać. To jest właśnie ta obserwacja pszczół, jeżeli chodzi o wentylację. Pamiętajcie, pszczoły pokażą nam wszystko to, co lubią i tego, czego nie lubią. A my jesteśmy od tego, żeby się tego nauczyć. Przesyłam Wam słońce, jeśli go nie macie, i dużo uśmiechu. Miłego.